Dzień dobry, dzień dobry. Monika Kuriata z tej strony na swoim profilu prywatnym i mamy dzisiaj dzień sto siedemdziesiąty trzeci mojego osobistego wyzwania trzysta sześćdziesiąt pięć dni lajwów. Um, oczywiście, jeżeli będziesz na żywo, to się przywitaj, jeżeli będziesz oglądać powtórkę, to hashtag powtórka. I dzisiaj e, przychodzę z kolejnym przemyśleniem moim, e, ostatnim, ponieważ sporo się dzieje za kulisami, e, albo może niekoniecznie za kulisami, bo niektórzy mogą za te kulisy wejść, ale, e, no ale dla większości osób za kulisami, bo w mojej społeczności e, Twoja Wewnętrzna Bogini, e, tam się dzieje na razie ona ostro, później troszeczkę zwolnię, ale że jest to początek, to jeszcze trochę jest tak sporo rzeczy się dzieje, sporo rzeczy się dzieje, żeby było do, dużo na początek tego kontentu, żeby kobiety miały możliwość popróbowania różnych, różnych rzeczy, różnych, żeby zobaczyć, co dla nich jest tym, tym czymś. I e, dzisiaj prowadziłam wizualizację e, kolejną, wizualizację, e, która jest... Zwierzęta będą mi piszczały, bo to już jest czas karmienia, więc kot na zewnątrz płacze, że chce jeść i, i psy się denerwują, także sorry za dźwięki w tle. W każdym razie, e, ponieważ dużo, dużo się dzieje w tej mojej społeczności, e, dużo takich mm, narzędzi, które są narzędziami typowo dla kobiet i jest to praca zwykle przyjemna, praca, która nie jest pracą nawet, tylko jest właśnie taką czystą przyjemnością i poprzez tą przyjemność możemy, um, możemy właśnie pracować z podświadomością. Jednym z tych sposobów to jest na pewno kreowanie mandali. Ja w ogóle mam kolejne i nawet się pochwalę, a co mi tam wrzuciłam na stories, ale, ale co mi tam, tutaj też mogę pokazać, bo to też trochę inaczej wygląda, nie? Widać, że kredki, że są kreski, ale po prostu to jest taki urok tego, akurat tymi kredkami, którymi ja robię. Ale nie o tym dzisiaj, tak nie o mandalach, natomiast chciałam Wam pokazać, że tutaj się kreuje, tak, tutaj się kreuje w międzyczasie, ponieważ jest to naprawdę świetny sposób takiego jej komunikacji ze swoją podświadomością. Mandala porządkuje bardzo dużo, natomiast wizualizacja to jest coś, co podświadomość niesamowicie lubi, dlatego że podświadomość komunikuje się z nami za pomocą symboli, za pomocą abstrakcji, za pomocą obrazów i podświadomość nie do końca rozumie i nie do końca lubi komunikację typu tą z głowy, tak? Więc jeżeli my z głowy próbujemy pewne rzeczy gdzieś tam powiedzieć, wytłumaczyć sobie, świadomie bardzo dużo rzeczy wiemy, a jednak w podświadomości no nie klika. I nie klika dlatego, że nie komunikujemy się w odpowiedni sposób. Jedną z form takiej niesamowitej, przepięknej komunikacji jest wizualizacja.
I wizualizacja jest to naprawdę mocarne narzędzie do zmieniania swojej rzeczywistości, bo to, co zmienimy w wizualizacji, może się przekształcić na nasze życie. I dzisiaj bardzo krótko, bo myślę, że nie będę rozwijała tego tematu w jakiś taki szczególny sposób. Ja bardzo serdecznie zapraszam do kontaktu ze mną, takiego, wiecie, prywatnego, bo do tej społeczności ja ciągle wpuszczam. Także jeżeli jesteś osobą, która, jeżeli jesteś kobietą, która potrzebuje wsparcia, jeżeli chciałabyś tą swój pierwiastek kobiecy trochę bardziej pielęgnować i, i dać sobie czas i przestrzeń na to, żeby pobyć ze sobą, żeby um, doświadczać pewnych rzeczy, które zajmują czas, to prawda, ale dają niesamowite rezultaty, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do kontaktu. Możemy się umówić na wirtualną kawę, wtedy mogę Ci też opowiedzieć więcej szczegółów na temat tego, co się dzieje w tej społeczności. Mogę Ci więcej opowiedzieć na temat właśnie tego, dlaczego ta wizualizacja jest tak niesamowita. Ja wiem, że są osoby, które mówią, że nie potrafią sobie niczego wyobrazić, ale mi się wydaje, że to jest dokładnie tak samo jak z każdym innym mięśniem. Mięsień, który jest nie, jakby niepraktykowany, nie, nieużywany, to on po prostu staje się słaby i w gruncie czego wydaje nam się, że w ogóle go nie ma. Ale na, w momencie, kiedy zaczynamy dbać o ten mięsień, kiedy zaczynamy go um, praktykować, to wtedy za-, okazuje się, że hmm, jednak jest ten mięsień, jednak to jest. I e, ja nie wierzę w to, że są osoby na świecie, które nie mają kompletnie w ogóle wyobraźni. Myślę, że to można w sobie wypracować, a im jest to przepiękny proces w ogóle, przepiękny, łatwy proces w ogóle w, w wizualizacji. Można tak po prostu jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki pozmieniać pewne rzeczy, a podświadomość to lubi. Jeżeli zmieniamy w, pod, w podświadomości, czyli w wizualizacji pewne sprawy, jeżeli układamy pewne sprawy, to wtedy w naszym życiu tym rzeczywistym możemy zobaczyć też inne rezultaty. Nie wiem, być może nie wszyscy w to wierzą, być może wydaje Wam się, że to jest stek bzdur. Natomiast ja proponuję, żeby to sprawdzić na, na sobie, żeby zobaczyć, jak to działa. Dzisiaj była przepiękna wizualizacja, wizualizacja z książki, którą czytałam już lata temu, ale wizualizację uwielbiam. Twój wewnętrzny ogród, i ona stricte jest właśnie, ta wizualizacja właśnie przedstawia naszą podświadomość w przepiękny sposób, można wtedy pracować z tą podświadomością. No to jest coś przepięknego, coś przepięknego. Więcej oczywiście na mojej grupie, mojej społeczności Twoja wewnętrzna bogini, ale dzisiaj tylko taka zajawka, że, że są takie sposoby i że są przyjemne i że naprawdę nie trzeba cierpieć w życiu non-stop, naprawdę nie trzeba robić samych nieprzyjemnych rzeczy, żeby coś żeby coś zrobić ze swoim życiem, żeby coś zmienić, żeby nauczyć się z powrotem radości, szczęścia. Naprawdę można to robić w bardzo przyjemny sposób. I u mnie w, w mojej społeczności są na razie same przyjemne rzeczy. Wiadomo, że też będziemy dotykać tematów trudniejszych, ale um, oczywiście od, odpowiednie podejście też jest potrzebne, zwłaszcza do trudniejszych tematów, ale trudniejsze tematy też są ważne i też się będą pojawiać. Natomiast na razie jeszcze tak bardzo um, lekko, przyjemnie i miło. Praktykujemy też tam gimnastykę słowiańską, także ogólnie jest to społeczność nastawiona na, na praktykę, na to, żeby faktycznie doświadczać, żeby robić pewne rzeczy, które będą sprawiały, że będziemy się czuły inaczej, że będziemy mogły zauważyć w swoim ciele pewne zmiany, w swoim życiu pewne zmiany, nawet jeżeli są jakieś masterclassy czy warsztaty, to nawet jeżeli jest część teoretyczna, to ja zawsze proponuję tą część praktyczną do, do, do doświadczenia. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Dzisiaj tematem przewodnim są wizualizacje, ich niesamowita moc. Polecam z całego serca doświadczyć. Trzymajcie się, kochani, kochane, i do usłyszonka. Buziaki, pa.